Kluczowym czynnikiem, na który należy zwrócić uwagę w przypadku sektora bankowego w roku dwa tysiące dwudziestym, jest kwestia wyższej inflacji oraz oczekiwania wyższej inflacji. To może obniżyć atrakcyjność depozytów, które nie będą utrzymywały wartości pieniądza w czasie. Będą, ludzie będą poszukiwali albo bardziej ryzykownych form oszczędzania bądź inwestowania, albo przesuną część środków w kierunku konsumpcji, tak zwanej dodatkowej konsumpcji, zapobiegawczej konsumpcji, uzupełniającej, wyprzedzającej, uprzedzającej. To może spowodować w krótkim okresie bardzo dobry bodziec koniunkturalny, ale w średnim, w dłuższym okresie czasu jest to duże wyzwanie makrogospodarcze. Konsumpcja zapobiegawcza polega na tym, że jeżeli ktoś co jakiś czas nabywa jakieś dobro trwałe, na przykład samochód, raz na sześć, osiem albo dziesięć lat, to nie będzie czekał do końca tego okresu, tylko zapobiegawczo będzie chciał ten samochód kupić wcześniej. Po sześciu latach, po czterech, ten rok, dwa lata wcześniej. Wystąpi coś, co się nazywa efekt gorącego pieniądza. Ten gorący pieniądz będzie nas parzył w ręce. Będziemy starali się go albo ulokować w coś bardziej ryzykownego, albo więcej skonsumujemy. Istnieje zależność przyczynowo-skutkowa zwrotna pomiędzy sektorem bankowym i koniunkturą gospodarczą. Gospodarka w szczególności w tym roku sektorowi bankowemu dostarczy istotne wyzwanie związane z procesami cenowymi. Ale w drugą stronę gospodarka może zgłaszać zwiększony popyt na pieniądz, na kredytowanie przy relatywnie niskich stopach procentowych, a może ono w szczególności wyjść ze strony rynku mieszkań, może wyjść również ze strony małych przedsiębiorstw. Zatem myślę, że dzisiaj sektor bankowy musi się zastanowić, w jaki sposób skanalizować swoją akcję kredytową.